Zadanie dwudzieste dziewiąte. Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że w pierwszym rzucie otrzymamy parzystą liczbę oczek i iloczyn liczb oczek w obu rzutach będzie podzielny przez dwanaście. Wynik zapisz w postaci ułamka zwykłego nieskracalnego. W pierwszym kroku wyznaczamy liczbę wszystkich zdarzeń elementarnych. Każda kostka ma sześć ścian, dlatego liczba wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych to będzie sześć razy sześć. Dlaczego sześć razy sześć? No, ta szóstka i ta szóstka oznaczają, że na każdej kostce mamy sześć ścian, czyli sześć możliwych wyników. Natomiast tą szóstkę dwukrotnie przez siebie mnożymy, dlatego że rzucamy dwukrotnie tą kostką. sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, dlatego liczba wszystkich możliwych zdarzeń jest równa trzydzieści sześć. W drugim kroku musimy wyznaczyć liczbę wszystkich zdarzeń sprzyjających. W tym przypadku zdarzeniem sprzyjającym jest sytuacja, w której wypadnie iloczyn podzielny przez dwanaście, czyli wtedy, kiedy iloczyn tych dwóch oczek będzie równy w naszym przypadku dwanaście, dwadzieścia cztery lub trzydzieści sześć. Wtedy za pierwszym razem, przy pierwszym rzucie musi wypaść liczba oczek równa dwa i przy drugim liczba oczek równa sześć. To będzie pierwszy przypadek. W drugim przypadku za pierwszym razem mają wypaść cztery oczka, a za drugim trzy. W trzecim przypadku, jeśli za pierwszym razem wypadną cztery oczka, to za drugim musi wypaść, wypaść ich sześć. Potem kolejny przypadek, kiedy za pierwszym razem wypadają sześć, wypada sześć oczek, a za drugim dwa. Następnie za pierwszym razem wypada znowu sześć oczek, to w takim przypadku za drugim muszą, muszą wypaść cztery oczka. No i ostatni przypadek, kiedy za pierwszym i za drugim razem wypada sześć oczek. I zwróć uwagę, że mamy tutaj sześć możliwości, co oznacza, że liczba zdarzeń sprzyjających jest równa sześć. I teraz na tym etapie, mając już te dane, możemy wyznaczyć szukane prawdopodobieństwo. Prawdopodobieństwo to wyznaczymy na podstawie klasycznej definicji prawdopodobieństwa, którą masz przedstawioną w pierwszej ramce. I zwróć uwagę, że tutaj te potrzebne dane mamy już wyznaczone, czyli teraz możemy tylko podstawić do wzoru, dzięki czemu tutaj otrzymamy sześć trzech, sześć trzydziestych szóstych Przy czym tutaj licznik i mianownik możemy podzielić przez sześć i otrzymujemy dzięki temu jedną szóstą. Oznacza to, że szukane prawdopodobieństwo jest równe właśnie jedna szósta.